17 czerwca Dom Pomocy Społecznej imienia Jana Pawła II w Rudzie stał się miejscem szczególnego wydarzenia – uroczystości odpustowej ku czci świętego Brata Alberta. To coroczne święto przyciągnęło mieszkańców, pracowników oraz licznych gości, stając się okazją do wspólnego świętowania i refleksji nad wartościami, które przyświecały życiu i działalności patrona kaplicy w DPS-ie. Uroczystej mszy świętej przewodniczył ksiądz Krzysztof Gac, dziekan dekanatu Sędziszów Małopolski, który wygłosił do zgromadzonych homilię, przybliżając w niej życie i wartości, jakimi w swoim życiu kierował się patron kaplicy, święty brat Albert.
Człowiek przez grzech stał się straszliwie niepodobny do tego, kim jest. Grzech bowiem wyniszcza człowieka. Jesteśmy okaleczeni, pokiereszowani, wyszydzeni przez zło. I tę prawdę odsłonił Chrystus na samym sobie, abyśmy mogli tę prawdę o sobie przyjąć. Aby przywrócić nam pierwotne piękno, Jezus natrudził się ponad miarę. Jezus wzywa każdego z nas, każdego, kto odkrył Jego trud, do podjęcia podobnego trudu wobec drugiego człowieka. Trudu ponad miarę. Wyniszczyć się dla innych. Wyniszczać się każdego dnia. To jest miłosierdzie, bo dając, otrzymujemy. Tak, tracąc życie dla Chrystusa, zyskujemy o wiele doskonalsze, o wiele piękniejsze. I to się nazywa miłosierdzie. Miłosierdzie to nieustanne trudzenie się dla innych, to śmiertelne zmęczenie i wyniszczenie nie w jednorazowej akcji, lecz stale, codziennie, codziennie to samo. Miłosierdzie to dobre wykorzystanie darowanych nam talentów w służbie dla innych. To ostatecznie prowadzi do cudu odnowienia. Poprzez zjednoczenie z Chrystusem nie tylko w modlitwie, ale i w życiu, zwłaszcza w posłudze miłosierdzia, w czynie, słowie i modlitwie. Kiedy upodabniamy się do Jezusa, zmierzamy do odnowienia, naszej wewnętrznej przemiany. Jeżeli poprzez miłosierdzie podchodzimy do obrazu Jezu, ufam Tobie, to tacy się stajemy. Pełni chwały, choć znaki męki pozostają. Nie bójmy się więc Owego wyniszczenia i codziennego trudu, często ponad miarę. Nie bójmy się krzyża, bo tą drogą idzie się do chwały. I to jest przesłanie i wezwanie dla nas wszystkich, choć każdy z nas inaczej będzie o tym świadczył. Każdy z nas inaczej ma i powinien okazywać miłosierdzie. I niech tak się dzieje każdego dnia dla budowania piękna człowieka wewnętrznego w nas.
Podczas liturgii uroczyście wniesione zostały relikwie świętej siostry Faustyny.
Kult miłosierdzia szerzony przez siostrę Faustynę i brata Alberta ma szczególne znaczenie w kontekście pracy w naszych domach pomocy społecznej i innych instytucjach niosących pomoc potrzebującym. Siostra Faustyna, głosząc orędzie o Bożym Miłosierdziu, uczyła wrażliwości na potrzeby duchowe i fizyczne drugiego człowieka. Brat Albert z kolei swą postawą bycia dobrym jak chleb wskazywał na konieczność konkretnej pomocy i obecności przy ubogich i cierpiących. Ich duchowe dziedzictwo inspiruje nas do traktowania podopiecznych z czułością, szacunkiem i empatią, a także do widzenia w każdym człowieku, bez względu na jego stan, godności dziecka Bożego. Praca w naszych domach staje się wtedy nie tylko obowiązkiem zawodowym, ale też formą żywej realizacji miłosierdzia w codziennym życiu. Dlatego ogromnie cieszę się, że możemy wspólnie kultywować ten dzień i serdecznie dziękuję za przybycie na uroczystość odpustową ku czci świętego brata Alberta przybyłym gościom.
Piotr Przybyło, jeden z uczestników uroczystości, od prawie 15 lat mieszkaniec Domu Pomocy Społecznej w Rudzie, podzielił się swoimi emocjami związanymi z modlitwą do świętego brata Alberta. Relikwie świętego znajdujące się w kaplicy są dla niego źródłem głębokiej duchowej inspiracji i pociechy. Piotr Przybyło dodał również, że czuje silną więź ze świętym, który jest dla niego przewodnikiem w trudnych chwilach.
Bardzo przeżywam, no bo to nasz patron, święty Albert, jeszcze Jan Paweł II. No dwóch świętych mieć na co dzień to jest radość wielką. I tak powiem prawdę, i tak zawsze mnie to podnosi na duchu.
Jak się człowiek takich skrzydeł dostaje. I można powiedzieć, że cały rok się potem żyje taki uduchowiony.
Po mszy świętej mieszkańcy oraz pracownicy Domu Pomocy Społecznej w Rudzie wraz z przedstawicielami władz wojewódzkich i powiatowych, przedstawicielami duchowieństwa, służb mundurowych, zaprzyjaźnionych domów pomocy społecznej i pracownikami socjalnymi udali się na wspólny obiad. Uroczystość odpustowa w Rudzie stała się nie tylko czasem modlitwy i refleksji, ale także okazją do umocnienia więzi między społecznością Domu Pomocy Społecznej a wspólnotą lokalną.